Z konta sądu zniknął milion złotych.
piętnastego listopada przedstawiciel Sądu Okręgowego we Wrocławiu powiadomił prokuraturę o przestępstwie.
Mieszkańcy Grabiszynka protestują.
Tak jakoś osieroceni jesteśmy. No jest jak jest, jak widać.
Cztery lata w kolejce do specjalisty.
Wystarczy kilka prostych pociągnięć ministerstwa, żeby to wprowadzić w większości poradni.
Dzień dobry, Łukasz Kocur, witam Państwa i zapraszam na informacje Echo dwadzieścia cztery. Dzisiaj po godzinie szesnastej trzydzieści doszło do wypadku na Placu Dominikańskim. Zderzyły się dwa samochody, w tym radiowóz wrocławskiej drogówki z autem osobowym. Utrudnienia na Placu Dominikańskim trwały prawie godzinę. Po zderzeniu samochody zablokowały torowisko, a także skręt z ulicą Kazimierza Wielkiego w ulicę Bolesława Czesława. M P K po zderzeniu wprowadziło objazdy tramwajów w obu kierunkach. Linię dwadzieścia trzy skierowano przez ulicę Widok, Teatralną, a także Piotra Skargi. Sąd zastosował trzymiesięczny areszt wobec swojej zaufanej pracownicy z działu księgowości. To po tym, jak audyt wykazał w kasie sądu brak ponad miliona złotych. Pracownica przyznała się do systematycznego okradania sądu od roku dwa tysiące trzynastego. Szczegóły Marian Maciejewski.
Szewc bez butów chodzi, a bogini sprawiedliwości Justycja padła ofiarą kradzieży. Z kasy wrocławskiego sądu zniknęło co najmniej milion dwanaście tysięcy złotych. Sąd nadal straty liczy.
Dyrekcja Sądu Okręgowego we Wrocławiu w trakcie przeprowadzonego audytu w księgowości czternastego listopada ujawniła nieprawidłowości, to jest niedobór środków finansowych. W związku z tym dyrektor Sądu Okręgowego zawiadomił następnego dnia Prokuraturę Okręgową we Wrocławiu o podejrzeniu popełnienia przestępstwa na szkodę sądu.
Niespełna dwadzieścia cztery godziny od przyjęcia zawiadomienia o przestępstwie funkcjonariusze Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu i, poli- i prokuratura zebrała dowody, które pozwoliły na zatrzymanie i na przedstawienie zarzutu podejrzanej. Jak się okazało, sprawcą tego czynu jest czterdziestotrzyletnia Iwona J., pracownica sądu zatrudniona na stanowisku głównego inspektora od spraw księgowości. Iwona J. w okresie od dwa tysiące trzynastego roku do sierpnia dwa tysiące szesnastego roku w listach płac, które sporządzała, co należało do jej obowiązków, podawała nieprawdziwe dane dotyczące wysokości wynagrodzeń sędziów, uposażeń pracowników sądu. W szczególności podawała również nieprawdziwe dane dotyczące rachunku, na które mają być dokonane przelewy.
I kwoty z tego tytułu były przelewane na te rachunki. Jak się okazało, były to dwa rachunki należące do Iwony J. Ustalamy obecnie, czy tych rachunków przypadkiem nie jest więcej.
Na co sprawczyni liczyła? Nie wiadomo. Na razie prokuratura zajmuje jej majątek i wystąpiła do sądu o trzymiesięczny areszt. Grozi jej dziesięć lat więzienia.
Jak podała, pieniądze, środki finansowe uzyskane z przestępstwa przeznaczała na własne potrzeby, na wyżywienie, na kosmetyki, na podróże. Kupiła też samochody i mieszkania.
Jest to wieloletni pracownik sądowy z dużym doświadczeniem i obdarzany dużym zaufaniem.
Iwona J. jako zaufana pracownica sądu była do tej pory blisko wymiaru sprawiedliwości. Teraz na własnej skórze ma szansę poczuć samą sprawiedliwość. Dla Echo dwadzieścia cztery Marian Maciejewski.
Mieszkańcy Grabiszynka mają już dość. Chcą, by w budżecie miasta na przyszły rok znalazły się pieniądze na remont ulicy Ojca Beyzyma, a także ulicy Odkrywców. Domagają się także budowy łącznika pomiędzy Racławicką a Odkrywców. Niektórym mieszkańcom marzy się również budowa linii tramwajowej z Oporowa przez Racławicką w kierunku ulicy Gajowickiej, Zaporowskiej i Grabiszyńskiej. Protest w tej sprawie odbędzie się w najbliższą niedzielę. O szczegółach Tomasz Pajączek.
Nawet najstarsi mieszkańcy Grabiszynka nie pamiętają, kiedy ostatnio były remontowane ulice na ich osiedlu.
Szczerze mówiąc, to pamiętam, że nie było remontu.
W dwa tysiące siedemnastym roku w ramach wrocławskiego budżetu obywatelskiego zostanie wyremontowana ulica Blacharska. Mieszkańcy Grabiszynka chcą jednak, by w budżecie miasta na przyszły rok zapisano także remont ulicy Ojca Beyzyma i Odkrywców.
Instalacja kanalizacyjna i deszczowa jest stara, jeszcze po niemiecka, i przy większej burzy ta ulica jest zalana. Ja nawet mam w domu zdjęcia, gdzie, a u mnie po prostu nawet do mieszkania woda się wdziera, bo deszczówka nie odbiera i remont już dawno był zapowiadany.
To jest w tej chwili jedyna droga łącząca Racławicką z Hallera. Nie wspomnę o dziurach po drodze, po których autobus musi jechać z prędkością dziesięć kilometrów na godzinę i auta przejeżdżające zahaczają z podwoziem o progi albo o dziury.
To opis nawierzchni na Ojca Beyzyma. Na ulicy Odkrywców droga jest niemal identyczna. Autobusy problemów z jazdą tu jednak nie mają, bo przez Odkrywców zwyczajnie nie kursują.
Mieszkamy jak na wygnaniu, daleko mamy do przystanku tramwajowego, żadnej komunikacji tutaj nie ma, a te drogi są nie najlepsze. I proszę się przejść i tam sfotografować tą drogą. To jak się idzie wieczór, to można sobie połamać się całej.
Dlatego mieszkańcy apelują o pilny remont. W niedzielę o trzynastej piętnaście w rejonie Górki Racławickiej planują zorganizować protest w tej sprawie. Chcą także, by jak najszybciej powstał również łącznik między Odkrywców i Racławicką.
To też by rozłożyło natężenie ruchu.
A, a nie w tej chwili, gdzie takie korki są potężne na Grabiszyńskiej. Korki też od strony Racławickiej tam się gromadzą, także mówię, to by rozłożyło jednak wszędzie po części, prawda, ten ruch.
Niektórzy mieszkańcy Grabiszynka chcieliby także, żeby jeszcze w tej kadencji ruszyły prace związane z budową linii tramwajowej z Krzyków na Oporów przez nowy most, ale ta inwestycja budzi też spore obawy.
Myślę, że byłoby super, ale myślę, że zaburzyłoby całą tutaj tak zwaną zieloną linię, tak? Bo nie oszukujmy się, tutaj jest jedna z ładniejszych okolic we Wrocławiu i uważam, że takie zurbanizowanie tego troszkę by mogło popsuć e, tutaj cały ten teren zielony.
Prace nad przyszłorocznym budżetem jeszcze trwają. Trudno jednak zakładać, że wszystkie postulaty mieszkańców zostaną spełnione. Tomasz Pajączek, Echo dwadzieścia cztery.
Pacjenci niestety narzekają, że muszą za długo czekać, a przecież w walce o zdrowie liczą się nawet sekundy. Czas oczekiwania na wizytę do lekarza to już często nie miesiące, a lata. Rozwiązania problemu kolejek w przychodni szukała reporterka Echo dwadzieścia cztery Natalia Tomczak.
Długie kolejki do lekarza specjalisty to od lat nierozwiązany problem. Standardowo na wizytę czeka się do kilku miesięcy. Jednak czas oczekiwania ma się zwiększyć i to nawet do tysiąca czterystu pięćdziesięciu dni, bo dokładnie tyle mają spędzić w kolejce pacjenci nie posiadający statusu pilni.
Kolejki do poradni endokrynologicznej to największy nasz problem już od wielu lat. Chcemy zorganizować te kolejki, wprowadzić pewien rodzaj opieki koordynowanej.
Żeby z poradni szczebla specjalistycznego przesunąć do szczebla podstawowego tych pacjentów, którzy w rzeczywistości nie muszą leczyć się na szczeblu specjalistycznym.
Rozwiązanie tego problemu poczekać nie może, szczególnie jeśli chodzi o zdrowie.
Pacjent, który był już u specjalisty, w, jest ustawiony na leczeniu odpowiednim, może dalsze leczenie odbywać w podstawowej opiece zdrowotnej.
Do specjalisty to przeważnie dwa razy do roku się chodzi, do kardiologa, tak i to, to do endokrynologa. I...
Dolegliwości zdrowotnych wiele, lecz przyczyny tego problemu są dwie i to nie po stronie lekarzy. Winni są sami zainteresowani, ponieważ to oni często nie zgłaszają się na umówione wizyty.
W sytuacji, gdy ktoś się zapisał do kilku poradni, poszedł do tej, w której był najkrótszy termin, a w dwóch innych zapomniał odwołać wizytę, to już w tej chwili nie ma miejsca. I warunki finansowe, jakie proponuje kontrahent państwowy.
Czekanie do specjalisty to problem, którego nie należy bagatelizować. Dostęp do konsultacji medycznej powinien mieć każdy, a nie tylko ten najbardziej cierpliwy. Przychodnia zamierza wprowadzić zmiany, dzięki którym zdiagnozowani pacjenci nie będą musieli wracać do specjalistów, a skorzystają z porad lekarzy rodzinnych. Dla Echo dwadzieścia cztery Natalia Tomczak.
Plany na renowację skwerku przy ulicy Na Szańcach zostały zatwierdzone. Szary, a także smutny do tej pory teren zamieni się w miejsce przyjazne mieszkańcom lubiącym spędzać czas wolny na świeżym powietrzu. Metamorfoza skweru Skaczącej Gwiazdy zaplanowana jest na rok dwa tysiące osiemnasty. Więcej na ten temat w materiale Beaty Nowak.
Dzisiaj skwerek przy ulicy Na Szańcach nie zachwyca i nie zachęca do popołudniowych spacerów. Za dwa lata ma się to zmienić. Są już plany na renowację tego miejsca zwanego Skwerem Skaczącej Gwiazdy.
To jest znakomicie przygotowana koncepcja, z tego względu, że też wzięła się z całego szeregu wniosków, które wcześniej spływały, czy od Rady Osiedlowej, czy od mieszkańców. Więc będzie i miejsce dla osób starszych, które cenią sobie ciszę, spokój w takim zagłębieniu, które tam jest bliżej, bliżej ulicy Poniatowskiego. Będzie też miejsce dla dzieci w różnym wieku, trzy różne rodzaje placów zabaw dla dzieci do trzeciego roku życia, między trzecim i szóstym i powyżej szóstego roku życia. Będzie sporo miejsca dla naszych czworonożnych przyjaciół, dla, dla psów, ponieważ będzie przygotowany fantastyczny wybieg z tunelem, z równoważnią, z, ze słupkami do slalomu, także wszystko tutaj będzie na miejscu dostępne.
Teren skweru zagospodarowany będzie w taki sposób, że każdy znajdzie miejsce dla siebie. Oprócz kilku stref przeznaczonych do zabawy czy odpoczynku zmieni się także roślinność.
Pojawi się też dużo różnorodnej roślinności. Będą to drzewa przede wszystkim lipy i klony czerwone, ale także roślinność niska, różnego rodzaju byliny pachnące, a także krzewy, lilaki, jaśminowce, kaliny. Także ten teren zmieni zupełnie swoje oblicze. Każdy znajdzie coś dla siebie na tym terenie.
Plany na renowację terenu pojawiły się już w dwa tysiące czternastym roku, kiedy zarezerwowano środki finansowe na ten cel. Następnie zorganizowano spotkanie mieszkańców z projektantami, by skonsultować z nimi wstępny projekt przebudowy skweru. Po jego zatwierdzeniu plany można wcielać w życie.
Mieliśmy zebranie takie z mieszkańcami, oczywiście tutaj ogłoszenia wszędzie były, że przyjdą przedstawiciele Zieleni Miejskiej. Panie miały plan całego tego skweru. Plan jest zatwierdzony, dwa miliony złotych. To będzie kosztowało, także już są te pieniążki zarezerwowane. Jeśli to będzie tak, jak nam pokazano, no to wszyscy byli pod wrażeniem.
Termin oddania do użytku skweru nie jest znany, jednak wstępne plany na inwestycje są już przygotowane.
Pieniądze zarezerwowane są na rok dwa tysiące siedemnasty na pracę, na prace projektowe i na rok dwa tysiące osiemnasty na realizację. W praktyce zimą na początku dwa tysiące osiemnastego roku zostanie rozpisany przetarg. Pierwsza łopata powinna zostać wbita wiosną, ponieważ no to są, prace przy zieleni muszą się zaczynać wiosną, więc myślę, że w kwietniu dwa tysiące osiemnastego ruszymy tutaj z inwestycją pełną parą.
Kiedy wszystko pójdzie zgodnie z planem, mieszkańcy będą mogli pójść na pierwszy spacer po nowych, przyjaznych terenach w centrum miasta.
Hip-hop, kultura miejska, która powstała w Nowym Jorku w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Dziś jest popularna na całym świecie. Hip-hop to nie tylko muzyka, którą tworzą takie sławy jak Eminem, ale również rodzaj tańca. To właśnie dziś we Wrocławiu w hali Stulecia ma miejsce druga edycja hip-hopowego festiwalu, który rok temu odniósł niebywały sukces. Na miejscu jest nasz reporter Piotr Błachut.
Ja znajduję się na hali stulecia. Za moimi plecami widać próby i przygotowania do Hip Hop Festival dwa tysiące szesnaście, czyli największej imprezy hip-hopowej na mapie Polski. Razem ze mną jest tutaj Daria Kubasiewicz, rzecznik tego wydarzenia. Dobry wieczór pani.
Dobry wieczór.
Daria, powiedz naszym widzom, dlaczego ta impreza jest poświęcona akurat hip-hopowi?
To dlatego, że hip-hop ma bardzo wielu odbiorców w Polsce i to jest taki festiwal, na który my zapraszamy artystów, których po prostu ludzie chcą zobaczyć. Dlatego pojawiają się na przykład tacy artyści jak T D, jak Ostry czy jak Kaliber czterdzieści cztery. No tak naprawdę ich nie trzeba ani reklamować, ani przedstawiać.
A jaki jest cel tego wydarzenia?
Chcielibyśmy tak naprawdę mm, em, stworzyć największy halowy festiwal hip-hop, no może nie w Europie, ale przynajmniej w Polsce. To jest y, świeża impreza, bo to jest dopiero druga edycja, ale ciągle się uczymy. No i myślę, że swój cel osiągniemy.
Powiedziałaś, że wystąpi tutaj T D, Kaliber czterdzieści cztery, oczywiście też inni artyści. Jak myślisz, na występ którego artysty najbardziej czekają wrocławianie?
Myślę, że na tych artystów, o których wspomniałam, ale też warto pamiętać, że z-, pojawią się tacy artyści jak, jak Kękę, jak Quebonafide, e, jak, e, Paluch, e, czy, em, kogo ja tam jeszcze miałam, Sokół i Marysia Starosta. A to dlatego, że to są artyści, którzy, których my też, też znamy. E, zaczynali dawno temu, ale gdzieś parę lat temu dopiero jakąś fajną płytą, nie wiem, fajnym teledyskiem, fajną współpracą pojawili się w świadomości muzycznej Polaków.
Dzisiaj bawimy się razem z hip-hopem. Wiem, że jutro też organizujecie tutaj festiwal. Proszę powiedz, co się jutro będzie tutaj działo.
No jutro do Hali Stulecia wjeżdża reggae. E, bardzo słoneczny, bardzo radosny festiwal, trzynasta edycja, e, bardzo fajne gwiazdy, bardzo różnorodny line-up, nie tylko reggae, bo to jest festiwal, my to nazywamy tak naprawdę muzyki pozytywnej. Więc zapraszamy tak naprawdę ludzi, który, którzy siedzą teraz, y, jest zimno, ciemno, jest jesień, siedzą w domach i chcieliby zażyć takiej, mm, dawki, zastrzyku energii i fajnej, pozytywnej mocy.
Kogo jutro zobaczymy na scenie?
Przede wszystkim Capleton z Jamajki, Lee Scratch Perry, który będzie świętował swoje osiemdziesiąte urodziny na scenie. Em, oprócz tego mamy scenę sound systemową, tam na przykład da, e, Mad Professor. Z polskich artystów bardzo znani ludzie Messiah czy East West Rockers, którzy wracają, którzy wracają po trzech latach na scenę.
Dziękuję Ci bardzo. Moim gościem była Daria Kubasiewicz, rzecznik tego, co dzisiaj dzieje się na hali stulecia, czyli festiwalu Hip Hop dwa tysiące szesnaście. Ja również przyłączam się do tego, co powiedziała Daria i zapraszam Państwa na halę stulecia także jutro, kiedy będzie miał tutaj miejsce festiwal Reggae One Love.
To wszystko w tym wydaniu informacji Echo dwadzieścia cztery. Na kolejne aktualności z Dolnego Śląska zapraszam Państwa już za niecałą godzinę. Serdecznie zapraszamy, do zobaczenia.